Cześć, witam Was, moi drodzy. W sobotę 8 lipca 2023 roku znajduję się w Dolinie Choińca, niedaleko Zachełmia, Jeleniej Góry Sobieszowa i Podgórzyna. Tutaj szlak w kierunku góry i zamku Chojnik, tam dalej do Zachełmia. Chciałem Wam tutaj pokazać pewną ciekawostkę. Tutaj w Dolinie Choińca mamy żelazny mostek. Tak się on nazywa, żelazny mostek, aczkolwiek jest z drewna. No ale nazwa, która istnieje od dawien dawna, pozostała. Taką ciekawostkę. Znajduje się na terenie Karkonoskiego Parku Narodowego. Tutaj taki punkt odpoczynku, przy którym można usiąść przy stole, zjeść, napić się. Tutaj mapa. O, jestem dokładnie tutaj w tym miejscu. Tutaj góra i zamek Chojnik. Tutaj Sobieszów, dzielnica Jeleniej Góry. Tutaj Podgórzyn, Zachełmie. No a ja jestem tu. No to pozdrawiam Was serdecznie. Adrian Janda, miłośnik wycieczek i kolei Jelenia Góra. Do zobaczenia gdzieś na szlakach karkonoskich.